Kurwa palancie, z dwoma kulkami zamiast mózgu.
Proszę?
Zajebią was.
Kto nas kurwa zajebie?
Zajebią was.
Aż się zdziwisz.
Proszę?
Ty! Słuchaj, ty, pajacu, kurwa, z tym kolczykiem w uchu. W tym swoim, kurwa, dresiku. Co, całe życie na koniku patata i to sobie, kurwa, na życie wymyśliłeś?
Ali, idź, bo się wyżygam.
No se, kurwa, w garście żygaj, ty.
Tylko nie na mnie.
Wy nie żyjecie, kurwa. Kretyny. A ciebie, kurwa, ty... Pajacu trzeba po prostu izolować, kurwa.
Moja brocha cię nie słyszy.
Moja brocha mi mówi, że was już... Kurwa, was już nikt nie usłyszy.
Ty chuju jebany, pierdolony w dupę frajerze, przecweluję cię w ryj.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Zachowałem się jak skurwysyn i teraz mi z tym nie najlepiej.
I tak ci już zostanie.
Wolski, ty mnie miałeś sprowadzić takiego zagranicznego ku- kujota, hienę takiego, jak on tam?
Szakal.
Szakal, i gdzie on jest?
Wysłałem ofertę i czekam.
No to co ty, Wąski, myślisz, że taki szakal to nie ma co robić? On ma zamówień do dwa tysiące ósmego roku, jak Penderecki, jego trzeba nadpłacić, przepłacić, przebić.
No właśnie powiedziałem, Stefan, że czekam, bo za trzydzieści minut ląduje samolot z szakalem na pokładzie.
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Śmierć frajerom!